Cześć, witam Cię bardzo gorąco. Zapraszam Cię na kolejny odcinek z cyklu Zadania z kapelusza poziom rozszerzony. Na pewno będą to bardzo ciekawe zadania i mam nadzieję, że przypadną Ci do gustu, więc już serdecznie zapraszam. Przechodzimy już do naszej zabawy, a więc biorę mój kapelusz i zobaczymy, z jakiego działu uda nam się wylosować zadanie. Tak, wylosowałam karteczkę, zobaczymy, jaki to będzie dział. Otóż będzie to funkcja kwadratowa z parametrem. Myślę, że wszyscy kochamy funkcję kwadratową, a jak dołożymy parametr, to też nic trudnego. Zapraszam. Dla jakiej wartości parametru m równanie? To równanie wygląda tak, taka olbrzymia wartość bezwzględna, a pod nią jeszcze jedna wartość bezwzględna, pod którą jest x kwadrat odjąć 4x. I za tą mniejszą w środku wartością bezwzględną jest jeszcze dodać 4x minus 9. I to wszystko. Poza wartością bezwzględną mamy znak równa się 2m kwadrat minus 3m i ma rozwiązania, z których dokładnie jedno jest dodatnie. Następnie rozwiąż to równanie dla najmniejszej liczby naturalnej dodatniej m spełniającej powyższy warunek. Czyli zadanie składa się z dwóch części. Najpierw zajmiemy się tą pierwszą, czyli mamy zastanowić się, dla jakiej to wartości parametru m to oto równanie, no które wiadomo, jest to równanie kwadratowe, no bo widzimy tutaj x kwadrat, ale jest to równanie kwadratowe z wartością bezwzględną i żeby było ciekawie, nie jedną, tylko dwoma. I jeszcze na dodatek parametr. I to równanie ma mieć rozwiązania, tylko że nie wiem ile, czy jedno, czy dwa, czy trzy, może inna ilość. Ma mieć rozwiązania, ale z których jedno jest dodatnie. To rozwiązanie, prawda, ma jedno być dodatnie. Więc nie wiadomo, czy jest tylko jedno rozwiązanie dodatnie, czy są dwa rozwiązania, ale jedno na przykład ujemne, drugie dodatnie, nie wiemy tego. No jest to dosyć trudne, tak na pierwszy rzut oka. Jedynie co mogę powiedzieć tutaj, tak na początek, jak na to patrzymy, fajne jest to, zauważ, że po tej stronie są same xy, a z kolei po tej stronie są same m-y. To jest bardzo dobre, ponieważ to oznacza, że takie zadanie można zrobić poprzez metodę graficzną i się zbytnio nie namęczymy. Wiesz, w tym zadaniu nie ma napisane narysuj wykres funkcji. Nie, nie, nie. Ty możesz wykorzystać metodę graficzną. Jeżeli nie, to możesz się męczyć z metodą algebraiczną. Ale ja oczywiście bezdyskusyjnie wybieram metodę graficzną. Czyli ja tą funkcję nazwę sobie funkcją g od x. Ta funkcja g od x jest na tyle trudna, że ona w olbrzymiej wartości bezwzględnej ma jeszcze jedną mniejszą w środku wartość bezwzględną.
I teraz, jak narysować wykres tej funkcji? Otóż, żeby uzyskać tą olbrzymią wartość bezwzględną na samym końcu, to nie jest problem. Użyjemy odpowiedniego przekształcenia, prawda? Natomiast zanim to zrobimy, musimy narysować tą funkcję, która znajduje się wewnątrz tej dużej wartości bezwzględnej. Ja tą funkcję nazwę sobie f od x, przepiszę, ona będzie miała właśnie taki wzór. I teraz zastanówmy się, jak narysować wykres takiej funkcji. No bo wiemy, że tu jest wartość bezwzględna na kawałku, a tutaj poza wartością bezwzględną są jeszcze tutaj xy. Gdyby nie było xa, no to nie byłoby problemu, to byśmy jakimś tam przesunięciem o wektor sobie poradzili i przekształceniami. Ale ze względu na to, że tutaj jest x, niestety musimy to zrobić rozpatrując przypadki, czyli myśląc, co pod wartością bezwzględną to właśnie tutaj się znajduje, prawda? Kiedy będą wartości dodatnie, czy też równe 0, a kiedy będą wartości ujemne. A więc rozpatrujemy dwa przypadki. Pierwszy przypadek jest taki, że x kwadrat minus 4x, czyli to, co jest pod wartością bezwzględną, jest większe lub równe 0. Ok? Dobra. Drugi przypadek to będzie wtedy, kiedy x kwadrat minus 4x, czyli to, co jest pod wartością bezwzględną, tak jak Ci powiedziałam wcześniej, tak? Teraz ma być mniejsze od zera. No to oczywiście rozwiązywanie tego nie jest problemem, ale szybciutko sobie rozwiążemy, wyłączymy x przed nawias i będziemy tutaj sobie pomagać. Oczywiście rysujemy oś liczbową, zaznaczamy miejsca zerowe, tu jest 0, 4, prawda? Tutaj nam 0 zeruje, a tu nam czwórka zeruje. No możemy tu wężyk, parabolę, cokolwiek. Idziemy z wężykiem z góry, prawda? I mamy plus, plus, minus. Tak wyglądają wartości. W tych kawałkach są dodatnie, tutaj są ujemne, no i tu mamy miejsca zerowe przy zerze i przy czwórce. A więc w pierwszym przypadku mamy taki przedział od minus nieskończoności do zera domkniętego, suma od czwórki domkniętej do plus nieskończoności. Więc ten drugi przypadek to my nie musimy jeszcze rysować i tak dalej, tylko korzystajmy inteligentnie z tego, prawda? Czyli piszemy x należy mniejsze od zera, mamy od 0 do 4. I teraz, to jest bardzo ważne, ponieważ jak ja już to zapisałam, to ja teraz mogę się zastanowić, jak moja funkcja f od x na razie. Ta moja funkcja f od x będzie wyglądała. Otóż w tym przypadku znaków się nie zmienia pod wartością bezwzględną, prawda? Jak ją już opuszczamy, to pod tą wartością nie zmieniamy znaków, czyli będziemy mieć x kwadrat minus 4x, dodać 4x, odjąć 9. Oczywiście wyjdzie fajnie, f od x równa się x kwadrat odjąć 9. Taka bardzo fajna, przyjemna do narysowania funkcja.
Natomiast w tej sytuacji, w tym przypadku, oczywiście pod wartością bezwzględną, jak ją będziemy opuszczać, trzeba będzie zmienić znaki, ale tylko pod nią pamiętaj. Czyli będziemy mieć tak, minus x kwadrat, dodać 4x, resztę przepisuję bez zmian, dodać 4x, odjąć 9. Czyli będę miała f od x równa się minus x kwadrat, dodać 8x, odjąć 9. No troszeczkę trudniejsza, prawda, do narysowania, ale też nie jest najgorzej. Dobrze by było, żebyśmy teraz zapisali sobie tą funkcję f od x w sposób klamrowy, bo wiemy, że nasza funkcja f od x to ona raz tak wygląda, x kwadrat minus 9, a raz wygląda tak, x kwadrat z minusem z przodu, dodać 8x i odjąć 9. I tu trzeba sobie zapisać zawsze, gdy x należy od minus nieskończoności do zera, suma od czwórki do plus nieskończoności. A tutaj mamy x należy od zera do czwórki. I teraz już wiemy, że będziemy musieli narysować taką właśnie funkcję. W układzie współrzędnym oczywiście sobie poradzimy. Dobrze, no to teraz pomyślmy, jak się dobrać do tej funkcji, no bo tak naprawdę, żeby ją narysować, to no ta niby jest łatwa, ale tak też można by się było zastanawiać, prawda, jak ją narysować. No ja proponuję zawsze troszkę sobie pomagać tabelką. Oczywiście tutaj widzimy, że mamy taką sumę przedziałów, więc trzeba się dostosować. Troszkę tabelką, a troszkę tym, że jednak no, uczeń już powinien wiedzieć mniej więcej, że tutaj mamy funkcję kwadratową x kwadrat przesuniętą 9 jednostek w dół, nie? Więc myślę, że tutaj nie problem jest odczytać wierzchołek tej funkcji, bo w przypadku rysowania funkcji kwadratowej, no zdecydowanie fajnie jest, żeby jednak ten wierzchołek mieć, żeby wiedzieć, nie? Gdzie ona się znajduje, jaki ma ten wierzchołek, no bo to wtedy fajnie, fajnie wygląda. No dobra, czyli tak, żeby ją narysować tutaj, to ja tutaj zapiszę, że ona ma wierzchołek w punkcie 0, minus 9, a ona jest tak fajna, że nawet znamy jej miejsca zerowe, no nie? Czyli miejsca zerowe to będą minus 3 i 3. Akurat ta jest taka przyjemna. No dobrze, ale my ją mamy w takim przedziale narysować. Czyli dobrze by było oczywiście jeszcze policzyć tak, f od 0 to nie problem, bo widzimy, że to jest minus 9, ale dobrze byłoby f od czwórki policzyć, ile jest, no bo wiadomo, że to miejsce zerowe no nie mieści się w tym przedziale tutaj, no nie, to jedno się mieści, no ale to drugie niestety się nie mieści, czyli f od czwórki, jak podstawimy, będziemy mieć 16, minus 9 to jest 7, czyli spróbujemy narysować. No tutaj w układzie współrzędnym zaznaczę właśnie, że mamy ten przedział, tutaj sobie zaznaczymy 0, 4 i teraz tak, dla zera mamy minus 9, tu jest minus 9, zaznaczę sobie kropeczką, tak. No i wiemy, że miejscem zerowym jest minus 3. No to w sumie, żeby tak w miarę ładnie wyglądał wykres, to sobie tutaj zaznaczamy. No i teraz wiemy, że tak będzie wyglądała ta parabola, ale ta część nas interesuje, więc ja postaram się No, w miarę tutaj narysować nam ten wykres. Tak będzie. To jest jedna część jakby ramienia tej naszej paraboli, prawda? Dobrze. No to teraz powinnam dalej rysować, no ale nie mogę, dlatego że ja dopiero mam polecieć od czwórki do nieskończoności. Dla czwórki było 7, więc tutaj też jest ważne. 2, 4, 6, 7, tu będzie siódemka, zaznaczę i dopiero tutaj będzie dalsza część. Czyli jakby tu będzie to symetryczne odbicie, prawda? Tutaj, no i ja tutaj poprawię ładnie. Tak to będzie wyglądało. Na razie kółeczek nie robimy, bo tutaj wiadomo, że są nawiasy domknięte, prawda? Więc dlatego no, kółka powinny być domknięte, ale liczymy na to, że oczywiście nam się tutaj sklei z tą funkcją, prawda? Z tą drugą tutaj. Ok, czyli na razie narysowaliśmy tą pierwszą część. Tutaj akurat tak wyszło, że ten wierzchołek zahaczyło nam o wierzchołek. No ale to nie musi, bo to zależy od tego, jakie są przedziały, prawda? No dobra, no to przechodzimy teraz do tej drugiej. No tutaj, żeby wyliczyć wierzchołek, no to trzeba sobie oczywiście policzyć P i Q, czyli P to będzie minus 8 nad minus 2, czyli będzie 4. No a Q ja policzę, myślę, jako f od P, prawda? Czyli będę miała tak minus 16, dodać, tu jak czwórkę postawię 32 i minus 9, to będziemy mieć 7. No nie dziwi nas to, prawda, że wyszło nam tak, że jak czwórka, no to siódemka, no bo to widzieliśmy, czyli okazuje się, że ta druga, która ma ramiona w dół, będzie miała tutaj wierzchołek. Miejsce zerowe tutaj ja już widzę, że ładne nie będzie, więc nie będziemy wyznaczać miejsc zerowych, ale na pewno potrzebowalibyśmy jeszcze policzyć, jak będzie wyglądała wartość, gdybyśmy 0 podstawili. Popatrzmy, jak podstawimy 0, to będzie minus dziewiątka, czyli widzimy tutaj w tym miejscu będziemy mieć. Czyli teraz tutaj ja postaram się narysować tą parabolę, prawda? Jak mi tam wyjdzie, to mi wyjdzie. To i tak jest rysunek poglądowy. No ale on ma mi służyć do tego, żebym później odpowiedziała na pytanie. Dobra, wiadomo, że ładne rysunki można wykonać w jakimś programie graficznym, chociażby GeoGebra, można sobie pomóc, no ale na maturze no jest jak jest, musimy to jednak sobie robić ręcznie, jeżeli chcemy taką metodę graficzną wybrać. Ok, czyli mamy tutaj narysowany wykres tej funkcji f od x. Dobrze, no to teraz co zrobimy? Żeby narysować wykres funkcji g od x, muszę nałożyć wartość bezwzględną. Czyli przypomnijmy sobie, wartość bezwzględna tak działała na całą funkcję, że to, co jest nad osią x, prawda, odbijało się oczywiście do góry, tak jakby, więc to i tak jest na górze, więc nie ma problemu żadnego, czyli to, co jest nad osią x w przypadku odbicia, prawda, do góry nie zmienia się, więc poprawiam na czerwono to, co jest nad osią x, prawda, natomiast to, co jest pod osią x, tutaj tak troszeczkę poprawię, żeby było to widoczne, że to jest poprawione. Natomiast to, co jest pod osią x, już ładnie do góry odbijamy. Ogólnie cały wykres musi się znajdować w pierwszej i drugiej ćwiartce układów współrzędnych, prawda? No i tutaj oczywiście jeszcze Te miejsca zerowe są istotne. Dobrze, czyli ten punkt ja odbiję, będzie w tym miejscu. No i tak, tutaj sobie postaramy się to jakoś zrobić, żeby było w miarę ładnie. Tak, tak mamy. No i tutaj będziemy mieć, wiadomo, że trzeba w miarę tak estetycznie narysować. O, troszkę pogrubię, żeby było ładnie widać, prawda? Z odpowiedniej odległości, to żeby było lepiej widać. To sobie tutaj pogrubimy, żeby ten wykres był taki ładny. Dobrze. Myślę, że jest czytelny. Oczywiście zabawa na wykresach to fajna jest zabawa, bo to się rysuje, tylko wiadomo, że troszkę to jest czasochłonne, no ale czasem tak jest, że w matematyce nieraz właśnie rysowanie wykresów jest rzeczą czasochłonną. I ja podpiszę, może to jest funkcja g od x. Czyli zauważ, że mamy już narysowany wykres funkcji, która znajduje się po lewej stronie tej równości. I teraz naszym zadaniem jest powiedzieć, kiedy, jak ja będę teraz tą naszą funkcję, tą czerwoną, patrzymy tylko na czerwoną, cięła sobie takimi liniami stałymi. Dlaczego? No bo to jest funkcja stała, stała, uwaga, stała ze względu na x, pamiętaj. Stała ze względu na x, no są m, ale my se z m-ami też poradzimy. Tylko chodzi o to, że jest to funkcja stała ze względu na x, czyli ja będę cięła. I teraz ma być rozwiązanie, z których jedno jest dodatnie. Popatrz, jak ja tutaj utnę, no to w ogóle się mi nie przecina, no bo tu nie ma czerwonej tej funkcji, czyli w ogóle nie ma rozwiązań. No to odpada sytuacja. Teraz tak, jak ja utnę na wysokości zera, popatrzmy, tu mamy jedno rozwiązanie, ono jest dodatnie, ileś tam wynosi, i tu mamy rozwiązanie, ono jest ujemne, no to się zgadza. Jak ja będę cięła już wyżej, to popatrz, w tym momencie ja mam tak, tu rozwiązanie, tu rozwiązanie, oba są dodatnie i prawda, tutaj jeszcze mamy te rozwiązania, czyli mamy dość dużo tych rozwiązań, prawda, ale są dwa dodatnie, a ja chciałam, żeby jedno było dodatnie, więc to tutaj odpada. Czyli idziemy dalej, wyżej, no to znowu jak ja tak na tej wysokości utnę, no to tu mamy dodatnie rozwiązanie, dodatnie, tu mamy ujemne i tu mamy ujemne, odpada. W związku z czym idziemy jeszcze wyżej, prawda? No to jak będziemy tak szli, widzisz, aż do dziewiąteczki, tu mamy dziewiątkę, to na poziomie 9, zobaczmy, bo do dziewiątki jest ta sama sytuacja, dwa dodatnie, dwa ujemne. A na dziewiątce mamy tak, jedno dodatnie, równe 0 i ujemne, czyli zgadza się. Są rozwiązania, nie wiem ile, tutaj akurat są 3, no nie? Ale są rozwiązania, nieważne ile, jedno dodatnie. No to zgadza się, to tu jest dodatnie. A powyżej nad dziewiątką, no jedno dodatnie, jedno ujemne, też się zgadza. W związku z czym muszę napisać teraz warunek, że moje 2m kwadrat minus 3m, mówiliśmy, może być zerem, czyli na poziomie zera mogę uciąć, wtedy mam jedno dodatnie, jedno ujemne.
Lub druga sytuacja, 2m kwadrat minus 3m może być większe lub równe 9. Większe lub równe 9. Jeszcze raz przypomnę. Na dziewiątce było tak, dodatnie rozwiązanie, ujemne i równe 0. Zgadza się, jedno dodatnie. A powyżej dziewiątki mamy jedno dodatnie, jedno ujemne. Zgadza się. Jedno ma być dodatnie. No to się zgadza. No i teraz to rozwiązujemy. Tu jest sprawa oczywista, bo wyciągnę sobie tylko m przed nawias i jak przyrównam do zera, to mam m równe 0 lub m równe 3 drugie, więc tu już mam rozwiązane. No tutaj jest troszkę gorzej, no bo oczywiście musimy rozwiązać teraz nierówność kwadratową, najszybciej poprzez deltę, czyli tu mamy 9, b kwadrat to będzie 9, minus razy minus da mi plus, 4 razy 2 jest 8, razy 9 to mamy 72, no i teraz mamy 81, czyli pierwiastek z delty to jest 9, czyli będziemy mieć m1 to się równa 3 minus 9 przez 4 będzie, czyli mamy minus 6 czwartych, czyli minus 3 drugie, a m2 to będzie 3 plus 9 przez 4, czyli będziemy mieć 12 przez 4, czyli 3. No i teraz oczywiście na osi liczbowej zaznaczę sobie, tu mam minus 3 drugie, tu mam trójeczkę, mogę w sumie parabolę, ramiona skierowane są do góry, tu mam plusy, plusy, tu minusy. Mnie interesuje ta część większe lub równe, czyli ta część mnie interesuje, prawda? Więc odczytuję. M należy od minus nieskończoności do minus 3 drugie domknięte, suma od trójeczki domkniętej do plus nieskończoności. Ok, dobrze, czyli gdybym chciała odpowiedzieć teraz na pierwszą część zadania, napiszę sobie tak jakby odpowiedź do pierwszej części zadania, bo jest jeszcze druga część, ale najpierw pierwsza, to jakie to m? Otóż, no na pewno takie, czyli przepiszę od minus nieskończoności do minus 3 drugie, domknięte suma od trójki do plus nieskończoności, suma, uwaga, i jeszcze były takie m, było 0, które się nie mieści w tym przedziale i było 3 drugie, które też w tym przedziale się nie mieści. To jest odpowiedź do tej pierwszej części, czyli dla jakiej wartości parametru m to równanie ma rozwiązanie, z których jedno jest dodatnie. Przechodzimy do drugiej części tego zadania. Otóż mamy rozwiązać to właśnie oto równanie dla najmniejszej możliwej naturalnej dodatniej liczby m, naturalna dodatnia liczba m, spełniającej ten warunek, prawda, który był wcześniej. Czyli wiemy, że takie oto mamy m, które spełniają ten warunek. No to tu są ujemne, odpadają. Tu mamy dodatnie, dodatnie naturalne, czyli 0 niestety też odpada, bo 0 jest naturalną liczbą, ale nie dodatnią. W związku z czym no 3 drugie tutaj odpada, bo nie jest naturalne. Najmniejsza możliwa to jest m równe 3, czyli rozwiązujemy to równanie Jeżeli m jest równe 3. No to proszę bardzo. Przepisuję tutaj to równanie, tutaj ten początek, jak widzimy, się nie zmienia, lewa strona. Natomiast tutaj podstawiam trójkę, będę miała tak 2 razy 9, to mamy 18 i minus 3 razy 3, 9, czyli 18 minus 9 to jest 9. Jak rozwiązać takie równanie? Na początek będziemy chcieli próbować ściągnąć tą wartość bezwzględną, tą dużą. A to ściągnięcie nie jest problemem, bo popatrz, przepisuję wnętrze tej wartości olbrzymiej, bezwzględnej równa się 9, albo przepisuję to wnętrze tej olbrzymiej wartości bezwzględnej równa się minus 9. No bo sytuacja jest prosta, dlatego że tu jest sama liczba 9. To z jakiej liczby wartość bezwzględna jest 9? No albo z dziewiątki, albo z minus dziewiątki. Nikogo to nie dziwi. No okej, dobra, to teraz myślę, że dobrze by było sobie troszkę to równanie przekształcić, czyli myślę, że w tym wypadku przeniesiemy wszystko na jedną stronę, czyli będę miała 4x i minus 18 równa się 0. Natomiast w tym wypadku tutaj, prawda, jak będę chciała przenieść na jedną stronę, no to oczywiście tutaj mi się to z tym skasuje, czyli będę miała równa się 0 w takiej sytuacji, takie krótsze. I teraz uwaga, no musimy znowu rozpatrywać przypadki, zdecydowanie, ponieważ z tego równania wyszły nam takie dwa równanka, ale ze względu na to, że ja muszę tą wartość bezwzględną opuścić, to będę rozpatrywała tak samo jak tutaj, więc będę sobie pomagała tym, prawda? Pierwszy przypadek, napiszemy x kwadrat minus 4x jest większy lub równy 0 i nie będę jeszcze tego raz rysowała i tak dalej, tylko od razu napiszę przedział x należy od minus nieskończoności do zera domkniętego, suma od czwórki do plus nieskończoności. To będzie pierwszy przypadek, a drugi przypadek będę miała x kwadrat minus 4x mniejsze od zera. To też sobie po prostu przepiszę, to będzie przedział od 0 do 4. I teraz jak będzie wyglądało moje równanie to i to oczywiście, oba te równania muszę napisać. No tutaj wiemy, że wartość bezwzględną jak opuścimy, to nam się nic nie zmienia. Żadne znaki, więc mam taką sytuację. No i tutaj oczywiście, jak widzimy, też nam się nic nie zmienia. Natomiast w tym przypadku musimy zmienić znaki tam, gdzie opuszczamy wartość bezwzględną. No to ja tutaj zmieniam, czyli tak. I tu będę miała minus x kwadrat plus 4x plus 4x równa się 0. Czyli ja, pamiętaj, muszę przepisywać jedno i drugie, ponieważ z tego równanka takiego z podwójną wartością bezwzględną wyszły nam dwa, no prostsze, nie? Takie łatwiejsze. Ok, to mi się skasuje i wychodzi mi x kwadrat, jak przeniosę, równa się 18. Jak ja to spierwiastkuję, to będę miała x równa się pierwiastek z 18, czyli 3 pierwiastki z 2 lub x równa się minus 3 pierwiastki z 2. I teraz ustalmy, czy ta liczba 3 pierwiastki z 2 nam się tu mieści. Pierwiastek z 2 to jest około 1,4.
Czyli 3 razy 1, 4, no to widzimy, że mamy powyżej czwórki, więc mieści się. No tutaj akurat bez problemu, bo na minusie nam się mieszczą wszystkie. Dobrze? No a teraz tutaj, jak nam się to skasuje, to mam x kwadrat równe 0, czyli x równa się 0. No oczywiście zgadza się, też się mieści. Czyli z tego nam wychodzi x należy w klamerce minus 3 pierwiastki z 2, 0 i 3 pierwiastki z 2. To nam wychodzi w tym przypadku. Teraz zobaczmy, jak będzie w tym przypadku. Otóż tutaj mamy minus x kwadrat dodać 8x odjąć 18 równa się 0. Liczymy deltę, czyli będziemy mieć b kwadrat, czyli 64, będzie minus, bo jest minus, minus i minus, czyli minus będzie. I teraz będziemy mieć 4 razy 18, prawda? Czyli delta równa się 64 odjąć. Tu mamy 4 razy 10, 40 i 4 razy 8 to jest 32, czyli 40 i 32 to jest 72. Widzimy, delta będzie ujemna, czyli tu będzie brak rozwiązań tego równania, więc nie ma co sprawdzać. A tutaj będziemy mieć minus x kwadrat dodać 8x równa się 0, x wyłączam przed nawias, otrzymuję takie równanie, z czego x mi wychodzi równe 0, albo x wychodzi równe 8 od razu. No 0 oczywiście jest sprzeczne, prawda, z założeniem, bo tu mamy od 0 do 4, ale to jest przedział obustronnie otwarty. Zresztą nie dziwicie to, no bo my wiemy, że tutaj w tym przypadku 0 już jest ok, jest rozwiązaniem, prawda? Natomiast x równe 8, no nie mieści się tutaj też, czyli jest sprzeczność. Okazuje się, że tutaj mamy x należy do zbioru pustego, czyli w tym drugim przypadku w ogóle nie ma rozwiązań. Czyli okazuje się, że tutaj to, co nam tutaj wyszło, to jest odpowiedź do tej drugiej części tego zadania, żeby rozwiązać to równanie dla najmniejszej możliwej liczby naturalnej dodatniej m. W tym wypadku tą liczbą naturalną dodatnią możliwie najmniejszą, prawda, jest m równe 3 i mamy wtedy 3 rozwiązania. Mam nadzieję, że to zadanie wylosowane z tego oto kapelusza sprawia, że czujesz się jeszcze bardziej bogatszy o tą wiedzę matematyczną i jeszcze z większą chęcią będziesz pogłębiać swoją wiedzę. Ja jak zwykle dziękuję za lekcję, zapraszam na kolejne zadanie z kapelusza, a tymczasem zapraszam również na moją stronę internetową ajkamat.pl, gdzie możesz skorzystać z oferty moich kursów online oraz oczywiście na mój kanał na YouTubie. Do zobaczenia, widzimy się na następnej lekcji.